Proso rózgowate Squaw Select. Tu widzicie pełne kwitnienie prosa Squaw Select. Proso to charakteryzuje się pięknymi bordowo-fioletowymi kwiatostanami. Wiechy są ażurowe, dwadzieścia do trzydziestu centymetrów, taka jedna wiecha. Są bardzo liczne, dlatego w czasie kwitnienia proso to wygląda jak taka bordowo-czerwona chmurka. Proso to dorasta do stu dwudziestu do stu trzydziestu centymetrów. Pokrój luźny, przewieszający się. Charakterystyczną cechą tego prosa jest, y, przebarwianie się liści w kolorze borda i purpury. Liście prosa Squaw Select pierwszy raz, y, mogą przebarwić się już w czasie wiosny, podczas przymrozków. Jeżeli będzie duża różnica temperatur między nocą a dniem, to końcówki już wiosną przebarwią się na czerwono, a drugi raz przebarwienie to zaczyna pojawiać się jesienią. Kwiatostany są lekkie, ażurowe. Z tej racji pięknie trawa ta faluje na wietrze. Kwiatostany położone nisko nad kępą liściową. Same liście są, y, soczysto zielone, z, przebarwie-, z bordowymi przebarwieniami, szerokości około jednego centymetra. Proso Squaw Select jest bardzo odporne na suszę. Tu wysiała się werbena patagońska i uważam, że jest to fantastyczne, e, połączenie.